Siemaneczko, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie po takiej dłuższej przerwie na moim kanale spowodowanej e, tym, że byłem na wyjeździe w Maroko, e, z którego taki krótki vlog również pojawi się na kanale. E, bardzo się cieszę, że mogę dla Was w końcu nagrać, bo ogromnie się stęskniłem za Wami i za tym, że mogę dla Was przygotować kolejny film, także super, że już tu jestem na swoim miejscu w domu i mogę dla Was nagrywać. A dzisiaj przechodzimy sobie do takiego tematu o podłożach. Pokażę Wam, w czym uprawiam swoje rośliny. Krótko omówię każde podłoże, w którym uprawiam jakąś daną roślinę. Także mam nadzieję, że temat będzie dla Was troszeczkę pomocny, że czymś się zainspirujecie, być może spróbujecie czegoś nowego, bo to też o to chodzi, żeby próbować. I zaczniemy sobie od pierwszego podłoża, które jest podłożem moim zdaniem bardzo fajnym jak na razie. Już Wam pokazuję, co to jest. Słuchajcie, tutaj mamy w doniczce keramzyt hydroponiczny i to jest podłoże, z którego ja korzystam najkrócej z tych wszystkich podłoży, które, które wykorzystuję w uprawie roślin. I mam tutaj malutkiego filodendrona melanochrysum, który już nie jest aż takim maluszkiem, jakim był, jak ja go kupowałem. No i postanowiłem sobie zrobić taki eksperyment, bo ta roślina przyjechała do mnie y, chyba zawinięta w mech. To nie była roślina, która była w doniczce z ziemią. No i ja wykorzystałem to, że te korzenie były czyściutkie, że nie musiałem ich czyścić. I postanowiłem sobie jeszcze dobrać do tego właśnie keramzyt hydroponiczny i umieścić tą roślinę na, w ramach takiego eksperymentu. I powiem Wam, że do tej pory naprawdę fajnie mi się to sprawdza, bo roślinka jest zdrowa, nie mam z nią żadnych kłopotów, no i fajnie rośnie. Jest to mała roślina, a keramzyt jest dość lekki, więc do cięższych roślin może być troszeczkę gorzej, jeżeli chodzi o, o te podłoże. Jeżeli chodzi o skład takiego keramzytu, to jest w stu procentach palona glina, która ma różną wielkość. To są takie kuleczki. Zobaczcie, ja Wam tu pokażę, jak to wygląda. To są takie kuleczki o różnej wielkości. Ta jest na przykład troszeczkę mniejsza i tutaj frakcja tego keramzytu hydroponicznego. To jest od ośmiu do szesnastu milimetrów i producent tutaj napisał, aby przed użyciem ten keramzyt przepłukać i namaczać go w wodzie przez minimum dwadzieścia cztery godziny. Ja posłuchałem się producenta i też tak zrobiłem. Przepłukałem ten keramzyt, namoczyłem go i następnie włożyłem, posadziłem do niego roślinę. Ale co jeszcze możecie zauważyć tutaj na dnie doniczki? Dałem tutaj troszeczkę mchu. Z tego powodu, że jakbym na przykład zalał ten keramzyt, on bardzo szybko by wysechł, no i cała woda poszłaby w osłonkę i wtedy roślina mogłaby za szybko przesychać, bo keramzyt nie jest aż tak chłonnym podłożem, on bardzo mocno nie nasiąka, on jest minimalnie leciutko wilgotny tutaj z wierzchu, ale ja też tą roślinę dwa dni temu podlewałem, więc ten keramzyt jeszcze jest lekko wilgotny, a mech będzie powodował to, że ta woda będzie się tutaj na dnie zatrzymywać i ta wilgoć będzie stopniowo uwalniana do góry i nie będę musiał tak szybko sprawdzać, czy roślinka nie ma za sucho. A jak chcę sprawdzić, czy już faktycznie wszystko, czy już roślina jest do podlania, no to ja sobie tutaj sprawdzam palcem, jak ten mech tutaj wysycha. On na razie jest mokry, ale kiedy on już przesycha, to już jest dla mnie moment i wskazówka do tego, aby podlać tą roślinę. Fajną zaletą tego keramzytu jest to, że on bardzo estetycznie wygląda. To są fajne kuleczki, bardzo takie równe, choć tutaj nie wszystkie są kuleczkami, są też takie troszeczkę jakby bobki, ale ładnie to wygląda. Powiem Wam, że bardzo, bardzo estetycznie i na razie widzę, że korzenie też mają się tutaj dobrze. Zresztą możecie zobaczyć na zbliżeniu, że te korzenie tutaj faktycznie są. No i one naprawdę <clears throat> dobrze sobie tutaj w tym keramzycie radzą. To jest też podłoże, które jest bardzo oddychające. Tutaj jest super przepływ powietrza, także ryzyko, że coś nam tutaj zgnije, czy zaczną wytwarzać się jakieś dziwne pleśnie, praktycznie nie istnieje. I chcę Wam powiedzieć też, że to jest jedna roślina, którą mam w tym keramzycie, ale planuję kupić też, kupić albo posadzić jakieś maluszki właśnie w tym podłożu, bo mam jeszcze taką paczuszkę tego keramzytu, którą kupiłem na próbę, w razie jakby mi się nie sprawdził, ale tutaj jeszcze myślę, że na trzy cztery doniczki takie mniejsze tego keramzytu starczy, także to jest pierwsze podłoże, w którym ja uprawiam swoje rośliny. Drugim podłożem już Wam pokazuję, Co to będzie? Ja przygotuję sobie tutaj rośliny. Drugie podłoże, w którym uprawiam rośliny, jest to FLUVAL. FLUVAL, które, który jest takim, takimi czarnymi kuleczkami. Nie wiem, czy uda mi się pokazać Wam to tak, żebym tego nie wysypał. To są takie czarne kulki, czekajcie. O, takie czarne kulki, troszeczkę, troszeczkę sobie pobrudziłem rękę. I na FLUVAL trafiłem na Instagramie, bo sporo osób na Instagramie mówiło o tym fluwalu i ja, jak to ja, oczywiście chcąc spróbować, zamówiłem sobie ten FLUVAL ekspresowo, no i posadziłem do niego też dwie rośliny. Będą to syngonia, są to syngonia, tutaj mamy syngonium matcha. No i zasada jest podobna jak z tym keramzytem hydroponicznym. Na dno dałem mech, aby on troszeczkę dłużej przytrzymał nam wodę, żeby ten FLUVAL tak szybko nie przesychał. I co ja robię? Zawsze podlewam po całości cieniutkim strumyczkiem wody. Ten FLUVAL sobie nasiąka, on jest wtedy taki błyszczący, taki robi się bardzo czarny, bo kiedy FLUVAL nam przeschnie, on się robi taki troszeczkę bardziej jasny, taki grafitowy, można powiedzieć. Teraz jest bardzo ciemny, bo on jest też teraz dość mokry i powiem Wam, że całkiem nieźle sobie te rośliny w nim radzą. Syngonium puszcza teraz dwa stożki wzrostu. Fajnie tutaj naprawdę sobie radzi. To jest też bardzo fajne, lekkie podłoże. Można super łatwo sprawdzić, czy, czy jest suche. Można bez problemu włożyć tutaj palca. Troszeczkę blu, brudzi palce, ale myślę, że zalet tego podłoża jest naprawdę dużo więcej niż, niż minusów. W takim podłożu można również ukorzeniać nasze rośliny. Szczepki pobrane z rośliny, sadzonki wkładamy sobie do wilgotnego fluwalu, ale ten FLUVAL też nie może pływać w wodzie, bo wtedy sadzonki zaczną nam <clears throat> gnić. Także ten FLUVAL musi być wilgotny. No i ja też widzę tutaj, że korzenie, system korzeniowy też się fajnie rozwija i tutaj też wyczytałem, przygotowując się do filmu, że to podłoże jest bardzo e, bardzo nasycone takimi bakteriami, które w kontakcie z wodą jakby aktywują się i one mm, potrafią niwelować właśnie jakieś y, drobne podgnicia korzeni, czy jakieś inne właśnie y, tego typu historie. Spróbujcie, naprawdę warto. Nie jest to podłoże tanie, bo ja za taką paczkę, którą tutaj widzicie, zapłaciłem około sześćdziesiąt złotych, więc do tanich ono nie należy, ale można używać go wielokrotnie i myślę, że jest naprawdę czymś fajnym, czymś innowacyjnym i na razie sobie zostawię te rośliny w tym fluwalu i mam nadzieję, że będą mi naprawdę tak pięknie rosły jak dotychczas. I tutaj jeszcze pokażę Wam drugą roślinę. Tutaj mamy drugie syngonium, Syngonium Green Beauty i też dałem na spód mech, aby dłużej wszystko trzymało wilgotność i żeby nie musieć tak często podlewać tych roślin. Dobra, i przechodzimy sobie do kolejnego podłoża. Tutaj mam dwa kubeczki ze Scindapsusami. Tutaj mam Scindapsusa Silver Splash i on rośnie sobie w lechuzie. Tu jest lechuza z dodatkiem, z dodatkiem ceramisu, a tutaj jest lechuza Pon, taka zwykła lechuza Pon. Ja Wam pokażę, jak ona wygląda. Kupiłem sobie taki wór tej lechuzy, w której skład wchodzi zeolit. Zeolit to są takie te takie zielonkawe kamyczki. Jest też pumeks. Pumeks to jest ten jasny kamyczek i jest lawa, która z tych wszystkich kamyczków jest taka ciemna, taka mocno brązowa. O, zobaczcie, na przykład tutaj jest, jest lawa. No i te pomarańczowe e, kamyczki, no to jest ceramis. I tutaj powiem Wam, że ten Scindapsus naprawdę fajnie sobie w tej lechuzie radzi. Możecie zaobserwować też, jak pięknie rozwija się system korzeniowy. To jest piękny widok. Zobaczcie. No i ja go trzymam sobie tak po prostu w jednym kubeczku. Nie mam tutaj żadnych dziurek i dodatkowych dwóch kubeczków. Tak tą roślinkę prowadzę i zobaczcie, ona już tutaj puszcza kolejny stożek wzrostu. A to jest jej poprzedni liść. A jeśli chodzi jeszcze o lechuzę, to tutaj mam z kolei w podwójnym kubeczku Scindapsusa tatu, którego o, chcę wam wyjąć i tutaj zobaczcie, mimo że ja bardzo dokładnie przepłukałem, tak mi się wydawało bynajmniej, że zaczynając z lechuzą i z taką uprawą hydroponiczną, mi się wydawało, że ja bardzo dokładnie wypłukałem tą lechuzę, no ale okazuje się, że, że nie. I powiem wam szczerze, że musicie, jeżeli chcecie uprawiać rośliny w lechuzie, no to musicie uzbroić się w cierpliwość, jeżeli chodzi o przepłukanie tego podłoża, bo te podłoże trzeba przepłukać, bo ono jest naprawdę bardzo, bardzo brudne i idzie na niego mm, ogromna ilość wody, więc to jest y, mało ekologiczne, mało ekonomiczne, <clears throat> ale to jest też podłoże, które możecie używać tak naprawdę wielokrotnie i tutaj mm, mo- możecie się troszeczkę, troszeczkę pomęczyć na początku, ale y, później myślę, że roślinki naprawdę fajnie sobie w nim radzą. Zresztą tutaj też system korzeniowy y, też widać, jak on pięknie się rozrasta. I tutaj mam podwójny właśnie kubeczek. On sobie tutaj nasiąka wodą od dołu. No i on jest cały czas z wierzchu lekko wilgotny. No i ten Scindapsus naprawdę fajnie sobie radzi. Dałem mu na razie taki swój e, własnoręcznie zrobiony palik. No i myślę, że całkiem nieźle to wygląda. I przy okazji idzie nowy liść. Także jeżeli chodzi o lechuzę, w sumie to też nie jest tanie podłoże, też trzeba zapłacić za nie kilkadziesiąt złotych, ale myślę, że jeżeli chcecie spróbować, no to warto. Myślę, że warto. Ja powiem wam, ja powiem wam, że na początku bałem się uprawy hydroponicznej, nie wiedziałem, czy poradzę sobie, ale powiem wam, że nie jest to takie złe i widzę, że rośliny naprawdę fajnie sobie w tym radzą, a w hydroponice trzymam zazwyczaj rośliny te małe, głównie scindapsusy, jakieś małe filodendrony. Większych roślin w hydroponice nie trzymam. I tutaj przechodzimy sobie, poczekajcie, bo coś mi się tu zaplątało. Przechodzimy sobie do, nie, tutaj <laughs> jeszcze, to jest jeszcze, to jest jeszcze lechuza, przepraszam was. I tutaj mamy Scindapsusa Noid, który też świetnie sobie radzi w lechuzie. Bardzo ładnie się rozrasta, choć tutaj ten najnowszy listek, zobaczcie, jaki malutki wyszedł. I ja go chyba, e, chyba go przytnę, bo nie dałem mu jeszcze palika, ale być może mm, przytnę go, bo on tutaj puścił naprawdę ogromny korzeń powietrzny, który już tutaj ciągnie się naprawdę przez długi, długi czas i myślę, że przytniemy i posadzimy go głębiej, żebyśmy mieli troszeczkę gęstszą tą roślinę, no a z czasem ona dostanie palik. No i to jest właśnie też przykład, jak w lechuzie ładnie rośliny sobie potrafią radzić.
No i teraz przechodzimy do mieszanki podłoża. To jest mój własny eksperyment, który ja sobie zastosowałem również u siebie w swojej domowej dżungli. Tutaj mamy mieszankę mchu i perlitu. Wiem też, że niektóre osoby uprawiają rośliny w samym perlicie. Ja też miałem jednego Scindapsusa w samym perlicie, ale coś mu tam nie pasowało i zlikwidowałem całkiem perlit. W samym perlicie nie mam żadnej rośliny, ale za to właśnie perlit plus mech. Dla mnie to jest świetne połączenie, nie wiem czy nie najlepsze, bo zobaczcie, jaki tu jest ogromny system korzeniowy. To jest, to jest niesamowite, jak ta roślinka tutaj pięknie wytworzyła ten system. Zobaczcie na mojego palca od tej, od fluwalu, jakiego mam brudnego, ale to już nieistotne. E, wracając do tematu, perlit i mech tworzą świetne połączenie, bardzo przepuszczalne. Mech świetnie zatrzymuje wodę. Perlit sprawia, że to podłoże jest mega przepuszczalne, mega oddychające. No i tu również mam Scindapsusa Tattoo razem ze Scindapsusem Spear. To jest Scindapsus Spear, który puścił sobie tutaj malutkiego listka, który nie wygląda trochę jak Scindapsus Spear, ale tutaj widzę, że idzie kolejny stożek wzrostu, więc myślę, że będzie całkiem nieźle. I te podłoże, tą mieszankę podłoża naprawdę Wam z całego serca polecam, bo ona jest świetna. Perlit plus mech. Idealne połączenie dla mnie. Tutaj jest mój kolejny eksperyment. Tutaj mam Epipremnum pinnatum variegate, yy, poprowadzone od małego napaliku. I w doniczce możecie zobaczyć, że mam mieszankę mchu i lechuzy. Wymyśliłem sobie, że ta roślina akurat wyląduje w takim podłożu. To jest mój kolejny eksperyment i będę obserwował tą roślinę, jak się tutaj rozwija, jak rozwija się system korzeniowy, czy nic się złego nie dzieje. Mech, tak jak wspomniałem, świetnie absorbuje wodę. Lechuza sprawia, że to podłoże jest bardzo oddychające, bardzo przepuszczalne. To jest też, nie powiedziałem tego wcześniej, ale to jest podłoże mineralne, w stu procentach mineralne, które samo w sobie też jest naprawdę świetnym bogactwem składników odżywczych dla roślin i naprawdę też myślę, że, mm, że to będzie super, super podłoże. Czekam, aż będzie wiosna, będzie więcej światła i jak ta roślinka ruszy. Mam nadzieję, że, że będzie wszystko z nią dobrze.
Tutaj jest taki mały też eksperyment mój. Tutaj mam w ogóle taką tanią doniczkę z Temu, samonawadniającą. Ja Wam pokażę, jak to działa. Tutaj mamy taki koszyczek ze sznurkiem i tutaj jest, tutaj jest woda, która sobie przez ten sznureczek nasiąka i przez to ten mech jest cały czas wilgotny. Ta doniczka kosztowała, nie wiem, chyba osiem złotych. Nie jest to najpiękniejsza doniczka, ale po taniości można śmiało spróbować taką uprawę hydroponiczną. A w doniczce mam Scindapsusa Jade Satin, szczyt tej rośliny, który ja uciąłem, bo musiałem to uciąć, ponieważ roślina była już trochę za duża i ona miała za dużo światła i te liście nie są takie ciemne, jakie powinny być. Generalnie Scindapsus Jade Satin powinien być ciemniejszy. On jest taki troszeczkę wybarwiony i to jest sam mech. I tutaj ta roślina na razie się dopiero ukorzenia i ja ją tak zostawię. Niech ona się ukorzenia i niech ona sobie tak rośnie. Zobaczymy, czy ona w ogóle będzie w samym mchu sobie radziła. To jest taki eksperyment mój na ten nowy rok. O tym już powiedziałem. No i na koniec najbardziej popularne podłoże, w którym uprawiamy swoje rośliny, a mianowicie bigos. Czym tak naprawdę jest bigos? Może na innym przykładzie Wam pokażę, na przykładzie innej rośliny. Bigos to jest tak naprawdę mieszanka ziemi z jakimś dodatkiem. Może to być dodatek perlitu, może to być dodatek keramzytu, może to być dodatek chipsów kokosowych, może być to dodatek podłoża do storczyków, może być to dodatek nawet lechuzy. Wariantów jest tyle, ile jest tak naprawdę, e, ile jest nas, bo każdy e, komponuje podłoże według własnego uznania i według tego, co najbardziej mu się sprawdza. E, tutaj przykładem rośliny, która rośnie sobie w zwykłej ziemi z dodatkiem perlitu, jest Monstera Deliciosa, którą oczywiście ja wielokrotnie chwaliłem, że ona pięknie mi się od zera po ataku wciornastków rozrosła. No i zobaczcie, jaka to jest piękna, gęsta roślina, która już puszcza też kolejnego swojego liścia. A wracając tutaj do ziemi, tak jak wspomniałem, to jest zwykła marketowa ziemia, którą możecie kupić w um, ogrodniczym sklepie, w, w sklepie budowlanym, w sklepie spożywczym typu Biedronka albo Lidl. I jest tutaj dodatek perlitu, ale tutaj też widzę, że jest kilka kuleczek keramzytu, także ja nie jestem do końca pewien. Nie, no jest keramzyt, dobra. Troszeczkę Was oszukałem. Jest perlit, keramzyt i ziemia uniwersalna i ta roślina sobie świetnie w tej mieszance radzi. Monstery nie są bardzo wymagające, także taka zwykła ziemia jak najbardziej do tej rośliny może, może być.
Tutaj przykład kolejnej rośliny, to jest Epipremnum Cebu Blue, jedna z moich ulubionych roślin, bo najszybciej e, chyba mi rośnie w tym momencie. Ja ją też e, dwa dni temu uciąłem i robię z niej nowe sadzonki. Jeżeli chodzi o skład podłoża, w którym ona, w którą, <clears throat> w którym ona rośnie, ja Wam tutaj pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy w składzie ziemię uniwersalną, mamy perlit, mamy keramzyt, mamy chipsy kokosowe i ja do podłoża bardzo często dodaję aktywny węgiel, aby zapobiegać i minimalizować ryzyko występowania jakichś pleśni, jakichś namnażania się bakterii. Także to jest bardzo przepuszczalne podłoże, jeszcze bardziej przepuszczalne niż ma ta monstera, bo tutaj jest więcej tych rozlu-, rozluźniaczy właśnie typu chipsy kokosowe albo, albo kora kokosowa czy kora piniowa. Naprawdę możecie robić sobie różne mieszanki i próbować w różnych mieszankach trzymać rośliny. Wiem też, że bardzo dużo osób robi tak, że kupuje sobie ziemię uniwersalną i miesza ją z podłożem do storczyków, które też jest swojego rodzaju bigosem, bo jest tam różnego rodzaju, są różnego rodzaju rozluźniacze. No i mam jeszcze jedną roślinkę, którą też Wam jakiś czas temu pokazywałem, czyli Monstera Adansonii Variegate. No i muszę się Wam przy okazji pochwalić, jakiego pięknego liścia ostatnio puściła. Dużo bieli. Naprawdę fajnie się tutaj wszystko to e, rozrasta. No i tutaj też Wam wyjmę tą roślinę z osłonki. E, I tutaj mamy w składzie też e, jakąś tam korę, e, mamy drobny keramzyt, mamy troszeczkę perlitu. E, także to jest też bardzo fajna, luźna mieszanka, którą możecie sobie sami skomponować. E, istnieją też gotowe podłoża, które możecie kupić w sklepie, e, a możecie sobie też skomponować takie podłoże sami, kupując ziemię uniwersalną, perlit, keramzyt. Może być wermikulit, może być, może być lechuza, może być naprawdę, mogą być chipsy kokosowe. Ja mam też, ja Wam pokażę takie gotowe podłoże tutaj do maranty i do kalatei, które ma w swoim składzie, ja Wam tutaj przeczytam, ziemię kompostową, torf kwaśny, podłoże kokosowe, perlit, węgiel aktywny i nawóz. Ja Wam pokażę, jak to wygląda takie na dłoni te podłoże, żebyście mogli sobie zobaczyć. O. I ono jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo luźne. Ja zgniatając te podłoże, zobaczcie, bardzo mocno ono się rozsypuje. To jest znak, że podłoże jest dobrze skomponowane, bo nie można z niego ulepić kulki i roślinka, roślinka będzie w nim bardzo dobrze rosła. <clears throat> Rosła, przepraszam. Troszeczkę już mnie gardło boli od gadania, bo gadam dzisiaj jak, jak nakręcony, ale to dlatego, że dawno nie nagrywałem i <clears throat> pokażę Wam jeszcze na koniec, bo zapomniałem przy, przy mchu pokazać Wam, z jakiego mchu aktualnie korzystam. Tutaj mam żywy mech, który przyjechał sobie w takim plastikowym woreczku i on nie był sprasowany w żaden sposób. On jest dość mocno upchany w tym woreczku i on jest już wilgotny. Jest w nim trochę śmieci. Troszeczkę myślałem, że tych śmieci będzie mniej. Są jakieś właśnie takie patyczki, ale sam mech jest naprawdę świetny, jest, jest gruby i z tego mchu naprawdę bardzo dobrze mi się korzysta, mimo że jakoś dużo go na razie nie zużyłem, bo istnieje też mech taki sprasowany, który możecie sobie odłamać na przykład, zalać wodą, poczekać kilka minut i on wtedy chłonie tą wodę i puchnie nam, tworząc taki wtedy mech. Jest mech żywy, który ja mam tutaj właśnie teraz. No i jest ten mech taki jakby martwy w cudzysłowiu, który jest sprasowany i który należy zalać wodą, aby on nam właśnie napęczniał. No i o mchu to tyle. Zresztą jeszcze miałem wam mówić, bo przed filmem wąchałem ten mech i on pięknie, pięknie pachnie takim lasem. Naprawdę świetna, świetna sprawa. No i słuchajcie, to by było na tyle. To są wszystkie podłoża, z których ja aktualnie korzystam przy uprawie roślin. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu czegoś nowego. Dajcie znać, w jakich wy podłożach trzymacie swoje rośliny, w jakich uprawiacie, co sprawdza wam się najlepiej, a może macie jeszcze jakąś swoją magiczną mieszankę, którą chcecie się podzielić, także chętnie ja poczytam wasze komentarze, możecie się podzielić z innymi swoją wiedzą. Ja wam dziękuję za dzisiaj, życzę wam miłego dnia i widzimy się następ- w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie, cześć!